Zobaczcie, ile my mamy fajnych powodów, żeby się spotkać. Dzisiaj na przykład jest ładna pogoda i porywam Was na krótki spacer do parku. Jest piękne, błękitne niebo. Kocham tą pogodę, bo, jest, bo nie jest ani zimno, ani ciepło. Fajnie się można pospacerować, a tak naprawdę to mam super dobre wiadomości, którymi chciałam się z Wami podzielić. I to nie jest dlatego, że chcę się pochwalić, nie. To jest dlatego, żeby pokazać, a właściwie udowodnić to, że jeżeli coś teraz jest ważnego w Twoim życiu i się poddajesz i nie motywuje Cię nic do tego, żeby to ciągnąć, poczekaj jeszcze chwilkę. Poczekaj, nie przestawaj. Ciągnij to wszystko dalej, bo w to wierzysz, bo to chciałeś, chciałaś osiągnąć, tylko pracuj dalej, pracuj dalej. Ja wczoraj dostałam kwalifikę taką, to jest taki, ja sobie to tak nazywam kolokwialnie, pierwsze wtajemniczenie do tego biznesu. Jestem bardzo zadowolona, dlatego że te wszystkie założenia, które sobie przyjęłam te trzy cztery miesiące temu, stają się po-, powoli takimi realiami i takie bardzo, bardzo namacalne. Dlatego świętuj dzisiaj ze mną, dobrze? Trzymaj się ciepło, miłego dnia i zapraszam Cię na następne nasze spotkanie. Cześć!